W naszych szafkach wiszących robimy oświetlenie LEDowe wpuszczane w podłogę za pomocą profila. Później kable puszczamy bokiem do tyłu, a pokażę Wam, jak w prosty sposób można sobie wynutować. Można też co prawda wyfrezować, ale komu jak wygodniej, nie?
Tak wygląda nasz profil LEDowy. Najpierw opuszczamy tarczę do potrzebnej wysokości. Ja ustawiam piłę w ten sposób, że robię jedno cięcie, następnie obracam podłogę i robię drugie cięcie. Następnie po przesunięciu przykładnicy o grubość tarczy robię pozostałe dwa cięcia na środku, czyli pierwsze, następnie obracam ponownie i robię ostatnie cięcie. I gotowe. Gdy profil pasuje, docinamy go na długość, tak samo jak taśmę LEDową, i mamy już wszystko gotowe.